Rozdział piąty. Tańcząca krowa. Janeczka z głową owiązaną wielką chustką Mary leżała w łóżku, bo bardzo bolały ją uszy. Co czujesz? Dopytywał się Mich- Michaś. Jakby strzały huczały mi w głowie, wyjaśniła Janeczka. Armatnie? Nie, z puchawki. O, zainteresował się Michaś i prawie miał ochotę, aby i jego bolały uszy. Może ci coś poczytać? Spytał, podchodząc do półki z książkami. Nie, nie zniosłabym tego, jęknęła Janeczka i położyła rękę do, przyłożyła rękę do ucha. Więc może usiądę przy oknie i będę ci mówił, co dzieje się na dworze. No dobrze, zgodziła się Janeczka. I Michaś siedział przez całe popołudnie na parapecie okna i opowiadał jej o wszystkim, co działo się na ulicy. Czasem to, co mówił, było bardzo nudne, a czasem bardzo interesujące. Idzie admirał Bum, oznajmił w pewnej chwili. Wyszedł przez furtkę i przechodzi przez ulicę. Teraz koło naszego domu. Nos ma jeszcze czerwieńszy niż zwykle, a na głowie ma cylinder. A czy mówi, a niech to kule biją? Spytała Janeczka. Nie słyszę, ale zdaje się, że tak. A teraz służąca panny Skowronek przechodzi przez ogród. W naszym ogrodzie jest Maciuś, zmiata liście i patrzy na nią przez parkan. Teraz siada i wypoczywa. Ma słabe serce, powiedziała Janeczka. Skąd wiesz? No od niego. Mówił, że doktor mu powiedział, że powinien jak najmniej pracować. I słyszałam, jak tatuś powiedział, że jeśli Maciuś będzie robił to, co mu doktor kazał, to tatuś go wyrzuci. Ach, jak strasznie huczy, jęknęła Janeczka, chwytając się znowu za ucho. O! Zawołał nagle Michaś z przejęciem. Co się stało? Janeczka z wrażenia usiadła na łóżku. No powiedz. Coś niesłychanego, na ulicy stoi krowa, wołał Michaś, skacząc po parapecie. Krowa? Prawdziwa krowa? Jak to? W samym środku miasta? To strasznie zabawne. Mary! Krzyknęła Janeczka. Michaś mówi, że na ulicy stoi krowa. No tak, ciągnął Michaś. Idzie sobie bardzo powoli, wtycha łeb za każdą furtkę i rozgląda się dookoła, jakby coś zgubiła. Ach, tak bardzo chciałabym to zobaczyć, poskarżyła się Janeczka żałośnie. Spójrz, powiedział Michaś, gdy Mary zbliżyła się do okna. Krowa, czy to nie śmieszne? Marry Poppins rzuciła mu krótkie, ostre spojrzenie. Nie widzę w tym nic śmiesznego, odparła. Znam tę krowę. Była to wielka przyjaciółka mojej matki i będę wam bardzo wdzięczna, jeśli będziecie się o niej wyrażać z szacunkiem.
Wygładziła fartuch i spojrzała na dzieci bardzo surowo. A czy ty dawno ją znasz? Spytał Michaś grzecznie, w nadziei, że jeśli będzie sprawował się bez zarzutu, usłyszy coś więcej o krowie. Poznałam ją jeszcze zanim była u króla, odpowiedziała Mary. A kiedy to było? Zapytała Janeczka łagodnym, pełnym zachęty głosem. Marry Poppins wpatrywała się w coś, czego dzieci nie mogły dojrzeć. Czekały z zapartym tchem. Było to bardzo dawno temu, zaczęła takim głosem, jakby opowiadała bajkę. I nagle urwała, jak gdyby przypomniała sobie coś, co zdarzyło się setki lat temu. Po czym ciągnęła dalej rozmarzona, wpatrując się w środek pokoju jakimś dziwnym, nieobecnym wzrokiem. Nazywała się Krasula, ciągnęła. Była szczęśliwa i przez wszystkich bardzo poważana. Tak przynajmniej mówiła moja matka. Przebywała na najlepszej łące w całej okolicy, na wielkiej łące pełnej jaskrów wielkich jak spodeczki i mleczów, które sterczały wyprostowane jak żołnierze. Za każdym razem, gdy krowa zjadła głowę jednemu z tych żo- żołnierzy, wyrastał na jego miejscu nowy, w zielonym wojskowym mundurze i żółtym kaszkiecie. Krasula mieszkała tam od dawien dawna, jak nieraz opowiadała mojej mamie, i nie pamiętała czasów, gdy przebywała gdzie indziej. Jej świat był ograniczony zielonym żywopłotem i niebem, a ona nie miała pojęcia o tym, co znajdowało się dalej. Krowa cieszyła się ogólnym szacunkiem. Zawsze zachowywała się jak prawdziwa dama i wiedziała, że w każdej sytuacji co wypada e, robić, a co nie wypada. Dla niej każda rzecz była albo czarna, albo biała. Nie było mowy o tym, aby coś mogło być szare. Wszyscy byli bardzo dobrzy albo bardzo źli. Nie istniało nic pośredniego. Mlecze były albo słodkie, albo kwaśne. Nie było dla niej nigdy, no od takich sobie dość, dosyć dobrych. Wiodła bardzo pracowite życie. Rano miała lekcję z małą Krasulką, swoją córką, a po południu uczyła ją, jak ma się zachowywać, jak ryczeć i tak dalej, słowem tych wszystkich rzeczy, które naprawdę dobrze wychowana jałówka powinna umieć. Potem obydwie jadły kolację, podczas której Krasula uczyła Krasulkę, jak odróżnić dobre źdźbło trawy od złego. Kiedy zaś Krasulka kładła się spać, Krasula szła na swoje ulubione miejsce na łące, przeżuwała pokarm i snuła swe spokojne myśli.
Wszystkie jej dni były podobne do siebie. Gdy jedna krasulka podrastała i szła sobie w świat, zjawiała się inna. Było zupełnie jasne, że krasula wyobrażała sobie, iż życie jej nigdy się nie zmieni i będzie zawsze takie samo jak dotąd. Istotnie, krasula czuła się, czuła, że nie mogłaby pragnąć dla siebie niczego lepszego, jak tylko tego, aby wszystkie dni były podobne do siebie aż do końca jej życia. Ale pewnego dnia, w tej samej chwili, gdy tak sobie myślała, przygoda, którą później opowiadała mojej matce, już zbliżyła, już się zbliżała do niej. Stało się to pewnej nocy, gdy gwiazdy na niebie same wyglądały jak mlecze, a księżyc jak wielka stokrotka pośród gwiazd. Krasulka spała już od dawna, gdy krasula wstała i nagle zaczęła tańczyć. Tańczyła namiętnie, pięknie i rytmicznie, choć nie przygrywała jej żadna muzyka. Tańczyła na przemian polkę, to znów Zbójnickiego, to znowu jakiś nieznany taniec, który sama wymyśliła. A między jednym tańcem a drugim dygała, zginając się w pół i bodła głową puszyste mlecze. Ojej, co się dzieje? Powiedziała do siebie, gdy zaczęła tańczyć taniec marynarzy. Co za niesłychana rzecz! Zawsze uważałam, że taniec jest czymś niestosownym. Ale najwidoczniej tak nie jest, odkąd ja sama tańczę. Jestem bowiem wzorową krową. I dalej tańczyła zadowolona z siebie. W końcu jednak zmęczyła się i stwierdziła, że dosyć się natańczyła i że pójdzie spać. Lecz jakże wielkie było jej zdumienie, gdy przekonała się, że nie może przestać tańczyć. Kiedy chciała położyć się obok krasulki, nogi odmówiły jej posłuszeństwa. Nie chciały wypoczywać, tylko pląsały dalej i skakały i niosły ją, gdzie same chciały. Skacząc i wirując i unosząc się na paluszkach, krążyła krasula dookoła łąki. Ależ to niesłychane, mówiła wytwornie, to zupełnie niesłychane. Lecz nie mogła przestać tańczyć. Gdy nadszedł ranek, krasulka musiała zjeść śniadanie złożone z trawy i mleczów samotnie, gdyż krasula tak była zajęta tańcem, że nie miała czasu na jedzenie. Tańczyła przez cały dzień w prawo i w lewo i dookoła łąki, a krasulka żałośnie muczała, drepcąc za nią. Kiedy zapadła następna noc, a krowa wciąż nie mogła zaprzestać pląsów, popadła w wielki smutek. Pod koniec tygodnia Gdy ani na chwilę nie mogła przestać tańczyć, biedaczka była bliska szału. Muszę pójść w tej sprawie do króla, postanowiła. No i tak też uczyniła. Ucałowała na pożegnanie krasulkę i kazała jej być grzeczną. Potem tanecznym krokiem obróciła się i w pląsach opuściła łąkę i poszła do króla. Tańczyła przez całą drogę, żywiąc się małymi, zielonymi gałązkami, które udało jej się schwycić w tańcu. Każdy, kto ją ujrzał, wpadał w przerażenie, lecz nikt nie był bardziej przerażony od samej krasuli. Wreszcie przypląsała do królewskiego pałacu. Pyskiem podciągnęła za sznur od dzwonka i gdy brama się rozwarła, tanecznym krokiem przebiegła przez szeroką zieloną aleję ogrodową, aż dotarła do stopni wiodących do królewskiego tronu. Na tronie siedział król, ze skupieniem tworząc nowe prawa. Sekretarz króla zapisywał je w małym czerwonym notesiku, jedno po drugim, w miarę jak król je wymyślał. Dokoła tronu stali dworzanie i damy dworu, wszyscy wspaniale ubrani i wszyscy mówili jednocześnie. Ile dziś wymyśliłem? Spytał król, zwracając się do sekretarza. Sekretarz policzył prawa, które zapisał w czerwonym notesiku. Siedemdziesiąt dwa, wasza królewska mość, rzekł, schylając się nisko i bacząc, by nie przewrócić się o gęsie pióro, które było bardzo wielkie. Hmm, nieźle jak na godzinę pracy, powiedział król, który wyglądał jak ktoś bardzo zadowolony z siebie. Wobec tego dosyć na dzisiaj. To mówiąc, wstał i z wielką starannością ułożył fałdy swego gronostajowego płaszcza. Każ zaprzęgać do karety, muszę jechać do fryzjera, rozkazał dostojnie. I właśnie w tej chwili spostrzegł zbliżającą się do tronu krasulę. Usiadł znowu i uniósł do góry berło. A cóż to takiego? Spytał, gdy krasula w pląsach zbliżyła się do samych stopni tronu. Krowa, wasza królewska mość, odpowiedziała krowa po prostu. No to widzę, odparł król. Mam na szczęście dobry wzrok. Czego chcesz? Mów prędko, bo jestem umówiony do fryzjera na dziewiątą. Nie będzie na mnie czekał ani chwili dłużej, a ja muszę koniecznie się ostrzyc. I na miłość boską przestań tak podrygiwać i skakać bez przerwy. To, przypomin- to przyprawia mnie o zawrót głowy. Zupełny zawrót głowy, zawtórowali mu jak echo dworzanie. No o to właśnie chodzi, wasza królewska mość, że nie mogę przestać, powiedziała krasula żałośnie. Nie możesz przestać, nie pleć, zawołał król. Przestań natychmiast, ja, król, rozkazuję ci.
Przestań natychmiast, król rozkazuje ci, zawołali chórem dworzanie. Krasula uczyniła wielki wysiłek. Tak bardzo starała się przestać tańczyć, że wszystkie mięśnie i żebra napięły jej się pod skórą i wyglądały jak łańcuchy górskie. Ale daremnie. Dalej tańczyła i tańczyła u stóp królewskiego tronu. Starałam się, wasza królewska mość, ale nie mogę przestać. Tańczę już tak od siedmiu dni bez przerwy. I przez cały czas nie spałam ani przez chwilę i nic prawie nie jadłam. Jedno czy dwa ździebełka trawy to wszystko. No więc przyszłam cię prosić o radę. Hmm, to bardzo ciekawe, zauważył król, zsuwając koronę na bok i drapiąc się po głowę, po głowie. Bardzo ciekawe, przytaknęli dworzanie, również drapiąc się w głowy. A jakie to jest uczucie? Spytał król. Hmm, dziwne, odparła Krasula. A przecież, i tu urwała, jakby szukając słów, jest to równocześnie raczej miłe uczucie, tak jakby gdyby śmiech przebiegał przez całe moje ciało. To niesłychane, rzekł król, po czym oparł podbródek na ręku i wpatrywał się w Krasulę, zastanawiając się, co zrobić. Naraz zerwał się z tronu i zawołał. Na Boga! Co się stało? Zawołali chórem dworzanie. Co? Czy nie widzicie? Spytał król tak przejęty, że aż wypuścił berło z ręki. Co za idiota ze mnie, że nie zauważyłem tego wcześniej i co z was za idioci, zwrócił się z wściekłością do dworzan. Czy nie widzicie, że ona ma uczepioną do rogu gwiazdkę z nieba? Ach tak, zawołali dworzanie, bo i teraz oni spostrzegli gwiazdkę. I gdy tak patrzyli, wydało im się, że gwiazdka nagle zabłysła silniej. Oto, co jest nie w porządku, powiedział król. Teraz wy, dworzanie, zdejmijcie gwiazdkę tak, żeby ta dama mogła przestać tańczyć i zjeść śniadanie. Oto gwiazdka, łaskawa pani. Ta gwiazdka właśnie każe ci tak bez przerwy tańczyć, wyjaśnił król Krasuli. Hej, dworzanie! Skinął na marszałka dworu, który z gracją podszedł do krowy i zaczął odczepiać gwiazdkę. Ale gwiazdka nie dała się zdjąć. Marszałkowi dworu na pomoc przyszli wszyscy dworzanie, jeden po drugim, tak że w końcu utworzyli długi łańcuch. Każdy obejmował w pasie tego, który stał przed nim, i zaczęła się straszna szarpanina między dworzanami a gwiazdką.
Ostrożnie, moja głowa, błagała Krasula. Ciągnąć mocniej, krzyczał król. No więc ciągnęli mocniej. Ciągnęli tak, że im twarze poczerwieniały jak buraki. I ciągnęli tak długo, tak jak tylko mogli, aż wreszcie wszyscy poprzewracali się na wznak jeden na drugiego. A gwiazdka ani drgnęła. Tkwiła dalej mocno, nasadzona na róg. No, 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 pokiwał głową król. Sekretarzu, zajrzyj do encyklopedii i zobacz, co tam jest napisane o krowach z gwiazdkami zatkniętymi na róg. Sekretarz schylił się i na czworakach wpełzł pod tron. Potem wypełzł, dźwigając wielką zieloną księgę, która zawsze tam leżała na wypadek, gdyby król chciał cokolwiek wiedzieć. Sekretarz otworzył księgę i zaczął ją wertować. No nic nie ma, wasza królewska mość, oświadczył. Jest tylko o krowie, która przeskoczyła przez księżyc. Ale o tym, królu, wiesz wszystko. Król podrapał się w brodę, bo to ułatwiało mu myślenie. Westchnął zirytowany i spojrzał na Krasulę. Jedno tylko mogę ci doradzić, rzekł, a mianowicie, żebyś i ty spróbowała. Spróbowała? A czego? Nie zrozumiała Krasula. Przeskoczyć przez księżyc, może to poskutkuje. Spróbować nie zawadzi. Ja miałabym skakać przez księżyc? Spytała Krasula z obrażoną miną. Tak, ty, a kto? Król był zniecierpliwiony, gdyż już bardzo spieszyło mu się do fryzjera. Panie, błagała Krasula, proszę pokornie, abyś nie zapomniał, że jestem przyzwoitym, szanującym się zwierzęciem i że uczono mnie od dzieciństwa, iż skakanie nie jest odpowiednim zajęciem dla damy. Król wstał i pogładził jej, pogroził jej berłem. Posłuchaj, pouczył ją, przyszłaś tutaj, by zasięgnąć mej rady i udzieliłem ci tej rady. Czy chcesz przez całe życie tańczyć? Czy chcesz być wiecznie głodna i ani przez chwilę nie zmrużyć oka? Krasula pomyślała o tym, jak smaczne są słodkie, soczyste mlecze. Pomyślała o trawie na łące i o tym, jak przyjemnie jest się na niej położyć, o swych nogach zmęczonych podrygi- podrygiwaniem i o tym, jak to by było dobrze dać im odpocząć. I powiedziała sama do siebie: a może by tak raz spróbować, a co to szkodzi, przecież nikt poza królem nie musi o tym wiedzieć. A jak ci się zdaje, czy to bardzo wysoko? Spytała głośno, nie przestając tańczyć. Król spojrzał na księżyc. Myślę, że przynajmniej mila drogi, ocenił.
Krasula skinęła głową i ona też tak myślała, zastanawiała się przez chwilę, po czym zdecydowała się. Nigdy nie myślałam, że na to mi przyjdzie, wasza królewska mość, zauważyła. Skakać i to w dodatku przez księżyc. No, ale spróbuję. Wdzięcznie dygnęła przed tronem. Dobrze, powiedział król życzliwie, mając nadzieję, że jednak zdąży do fryzjera. Chodź ze mną. Poprowadził ją do ogrodu. Dworzanie postępowali za nimi. A teraz, zawołał, gdy znaleźli się na niewielkiej polance, kiedy gwizdnę, skacz. Wyjął z kieszeni kamizelki wielką złotą gwizdawkę i dmuchnął w nią lekko, by się upewnić, czy nie ma w niej kurzu. Krasula tańczyła ze skupieniem. Raz, liczył król, dwa, trzy i gwizdnął. Krasula wstrzymała oddech, dała potężnego susa w górę i w jednej chwili zostawiła ziemię pod nogami. Widziała z góry malejące coraz bardziej postacie króla i dworzan, aż wreszcie znikły jej zupełnie z oczu. Pędziła po niebie wśród wirujących gwiazd wielkich jak złote talerze. A potem w oślepiającym świetle poczuła nad sobą zimne promienie księżyca. Przymknęła oczy i przeleciała nad nim. Gdy jaskrawą smugę blasku miała już za sobą, znów zwróciła głowę w kierunku ziemi i poczuła, że gwiazdka powoli zsuwa się z jej rogu. Nagle gwiazdka oderwała się i z zawrotną szybkością potoczyła się w dół. Zdawało się Krasuli, że gdy znikła w ciemnościach, rozległy się potężne akordy muzyki, a echo ich uniosło się w powietrzu. Niedługo potem Krasula znowu znalazła się na ziemi. Ku wielkiemu swemu zdziwieniu przekonała się, że nie jest już w królewskim ogrodzie, tylko na swojej łące porośniętej mleczem i jaskrami. Nareszcie przestała tańczyć. Nogi jej stały tak nieruchomo, jak gdyby były z kamienia. I po chwili zaś stąpała tak statecznie, jak każda inna szanująca się krowa. Kroczyła równo i spokojnie po łące, ścinając głowy swym złotym żołnierzom. Wtem spotkała Krasulkę. Bardzo się cieszę, że wróciłaś, powiedziała Krasulka. Byłam taka samotna. Krasula ucałowała ją i znów zaczęła chrupać smakowite trawki. Było to jej pierwsze solidne pożywienie od tygodnia. Zjadła wiele pułków złotych żołnierzy, nim zdołała całkowicie zaspokoić głód. Po wysiłku poczuła się lepiej. Wróciły dawne czasy.
Z początku cieszył ją bardzo spokojny, regularny tryb życia, jaki prowadziła. Radowała się, że może jadać śniadanie, nie tańcząc, i że może położyć się na trawie, i że może spać, zamiast tańczyć aż do rana. Ale wkrótce zaczęła się nudzić. Poczuła, że jest niezadowolona. Wprawdzie łące porosłej mleczami i krasulce nie można było nic zarzucić, lecz ona pragnęła czegoś innego. Wreszcie zrozumiała, że brak jej gwiazdki. Tak bardzo przyzwyczaiła się do tańca i do błogiego uczucia, jakie wtedy w niej trwało, że znów miała ochotę zatańczyć i mieć gwiazdkę uczepioną do rogu. Była dziwnie rozdrażniona. Straciła apetyt, jej usposobienie stało się okropne. Często zalewała się łzami bez żadnego powodu. Wreszcie poszła do swojej matki. Opowiedziała jej całą historię i poprosiła o radę. Moja droga, powiedziała ma- moja matka, nie zdaje ci się chyba, że tylko jedna gwiazdka spadła z nieba. Miliony ich spadają co noc, jak mi mówiono, ale oczywiście spadają w rozmaitych miejscach. Trudno spodziewać się, aby dwie gwiazdki spadły na tę samą łąkę w ciągu czyjegoś życia. Więc myślisz, że gdyby so, gdybym sobie poszła, podchwyciła Krasula z błyskiem radości w oku. Ja na twoim miejscu, odparła moja matka, stanowczo poszłabym i szukała. Więc pójdę, oznajmiła radośnie Krasula, pójdę i będę szukała. Marry Poppins zamilkła. I to pewnie dlatego Krasula wędruje po ulicy Czereśniowej, delikatnie wtrąciła Janeczka. Tak, szepnął Michaś, pewnie szuka swojej gwiazdki. Mary wyprostowała się, drgnęła lekko i oprzytomniała. Proszę natychmiast zejść z okna, mój panie, rzuciła gniewnie. Idę zapalić światło. I popędziła na półpiętro, by przekręcić kontakt. Michasiu, szepnęła Janeczka stłumionym głosem, zobacz, czy krowa wciąż tam jeszcze stoi. Michaś wpatrywał się w zapadający zmrok. Prędzej, nagliła go Janeczka, Mary za chwilę będzie z powrotem. Czy widzisz ją? Nie, odparł Michaś, nie ma jej, poszła. Myślę, że ją kiedyś znajdzie, zadumała się Janeczka, myśląc o krasuli wędrującej po świecie i szukającej gwiazdki, którą chciała zatknąć sobie na rogu. Ja też tak myślę, zgodził się Michaś i na odgłos kroków Mary szybko zasunął firankę. Koniec rozdziału piątego.